Dobra, i ciąg dalszy z innej perspektywy, czyli wracamy tą drogą ponoć. Tu jeszcze 3 razy tyle jest do przejścia, obym trafił. Dość wysoki budynek przed nami, hotel, Tower Hotel S, S P, S, R I A, coś takiego, Tower Hotel. Z tego co widziałem tam z zewnątrz, to oczywiście jest jeden z niższych budynków, są tu wyższe. Jeszcze raz pokażemy sklepiki z prawej. Ciąg dalszy oczywiście. Raz. Dwa. Od razu trzy. Od razu cztery. Dobra, to na razie się wyłączymy. Będzie coś nowego, to wjedziemy. Tutaj 59 shop, coś tam, coś tam. Też pokażemy z bliska. 5E. Też jakaś marka. Dobra.